Witam serdecznie. Tydzień niesie od 21 do 28 października 2018 roku. Prognoza astrologiczna. Ryszard Borowiecki. Zapraszam. Ten tydzień kończy już naszą zodiakalną wagę i dlatego też jest bardzo ważny, bardzo istotny w naszej drodze, tej duchowej. To właśnie od tego momentu możemy wszystko rozpocząć od nowa. To właśnie teraz możemy doświadczyć wszystkiego, przede wszystkim życia zupełnie nowego, inaczej, jak wygląda, jak funkcjonuje i stać się nowymi postaciami w naszej historii życia. W tych pierwszych tygodniach możemy podjąć tą decyzję, jacy chcemy być, co chcemy wykonać, jacy chcemy zaistnieć w tej przyszłości, która nas czeka. Najbardziej istotną sprawą jest tutaj zaufanie do siebie. Nie oznacza to, że musimy ufać Bogu. Ale jednak najważniejszym sposobem na to jest, że musimy uwierzyć w to, że Stwórca istnieje, że nam w rzeczywistości pomaga. I to, że istnieje we wszystkich żywych istotach, w całym otoczeniu. Ale najważniejszą rzeczą, że istnieje w Tobie też. Trzeba zaufać, bo jest ta iskra Boża w nas, a ta iskra promieniuje na cały świat. To nie są marzenia zbyt wielkie, żeby je po prostu zrealizować. W tym momencie nie ma takiej przeszkody, żeby jej nie można było pokonać. Nie ma takiego działania, które byśmy nie zdołali stworzyć czy też zbudować. Ten tydzień jest nowy i nie wolno ci zlekceważyć siebie. Jeżeli masz ten portret gdzieś tam w głowie, tak jak chcesz być, to właśnie teraz już możesz go rozpocząć realizować. Nie będzie to łatwe. Na pewno nieraz upadniesz. Ale jeżeli jest w nas ta silna wiara do Boga, to będziemy mogli się podnieść. To wówczas nawet błąd to jednak kierunek naszego przeznaczenia do dojścia do tego celu. W tym roku możemy bardzo dużo dokonać, jeżeli tylko wiemy, jak to zrobić. Ten aspekt dwóch planet, Wenus i Saturna, to dosyć interesujące daje rozwiązania. To przede wszystkim uziemnienie, zaangażowanie. Te osoby, które są w tych romantycznych związkach, mogą dużo osiągnąć w tym czasie z kosmosu. Nasza najwspanialsza Wenus jest w znaku Skorpiona i to pokazuje, jakiego mamy partnera i co mamy dalej zbudować razem z nim w przyszłości. Wenus to przede wszystkim finanse i związane z tym relacje z tą drugą osobą. Jeżeli teraz podejmiesz tę decyzję w kierunku dalszego pójścia w romans czy podpisania jakiejś umowy, wykonaj to. Wspaniały czas. Nasze pragnienia to buduje właśnie Saturn. Nadaje im kształt, strukturę, formę.
To manifestacja naszego działania i zbliża przede wszystkim do naszego upragnionego celu. To przecież plan przede wszystkim Stwórcy, a planety tylko go urzeczywistniają. W ten sposób właśnie doświadczamy działania, jakie nam daje Stwórca. W ten najprostszy sposób. To właśnie planety, które budują aspekty, są działaniem Stwórcy. Jeżeli brak ci jakiejś energii, to wykorzystaj ten czas w tych działaniach, w zbudowaniu tych twoich marzeń. Po tym okresie, w którym się znajdujemy w znaku wagi, możemy się spodziewać, że te ostatnie chwile tego znaku dają nam ogromną siłę, wiarę w siebie, a przede wszystkim to, do czego dążyliśmy, co budowaliśmy z takim pietyzmem. I dzięki przede wszystkim Stwórcy, że nam dał szansę i daje nam otwartą drogę, która jest dla nas tak bardzo istotna. Kosmos nas wspiera, zarówno przez planetę Wenus, jak i oczywiście planetę Neptun. Te dwie planety przede wszystkim budują jedność, ale najważniejszą rzeczą jest Bóg w tym wszystkim. Te dwa ciała niebieskie budują jedność i miłość w stosunku właśnie do Boga. Planeta Wenus reprezentuje ludzką miłość. To miłość do ludzi, do zwierząt, do całego otoczenia, do nas po prostu reprezentuje. Neptun reprezentuje z kolei to Królestwo Niebieskie, które jest niewidzialne, a jednak istnieje. Oba te ciała reprezentują siłę i jedność boską. Neptun reprezentuje tą miłość do tego światła niebieskiego, do porządku i zaszeregowania boskiego. To życie i wyższa świadomość, że wszyscy w naszym życiu jesteśmy połączeni. W każdym doświadczeniu naszego życia możemy dotknąć tej chwili istnienia Boga. Życie może zdawać się, że jest losowe, ale w rzeczywistości jest w idealnym porządku. Stworzone dla naszej korzyści i idealnego porządku. Gdybyśmy naprawdę wiedzieli, jak wygląda ten system życia, to byśmy patrzyli w górę i byli tak szczęśliwi i śmiali się z naszego wspaniałego życia. To piękny i niewidzialny porządek życia i świadomości, który jest nam zaoferowany. Trzeba poświęcić ten czas na świętowanie, radość. Trzeba docenić to życie, jakie ma wspaniałe dla nas dary. To życie jest doskonałe i jest zaszeregowane w tych naszych działaniach, które prowadzi nas w tym duchowym rytmie do tego najwspanialszego momentu, którym jest właśnie Bóg. To przecież korzyść i duchowy nasz wzrost. Ten czas także buduje w nas bardziej świadomych tej duchowej strony naszej egzystencji.
Ten proces jest właściwie w każdym miejscu na kuli ziemskiej. Bez względu na to, czy uczestniczyliśmy, czy też nie, on odbywał się. Kiedy księżyc znajdzie się w znaku lwa, to jest jeden z ważniejszych dni, dlatego że wówczas możemy powiedzieć, że jest to pokora. Przecież jest tyle rzeczy, których nie możemy zobaczyć ani zrozumieć. Pokora pozwala wejść w nasze życie. Pokora pozwala stać się uczniami i przyswajać to wszystko, co się dzieje wokół nas. Pokora pozwala nam przyswajać to, co się dzieje wokół nas. Każda chwila i w każdej chwili są oferowane życiowe lekcje. Każda napotkana osoba może nas czegoś nauczyć. Właśnie czas, kiedy nasz księżyc wchodzi w znak lwa, wszyscy wiemy o tym, że lew jest władcą, czyli królem. I czy król może się czegoś nauczyć od ludu? Słońce rządzi znakiem lwa. To przecież centrum wszechświata. To ego nas bardzo blokuje przed dyskusjami czy życiem z innymi ludźmi. Ale jeżeli nazwiemy, że to pokora, to tytuł tej gierki, taki wzrost nie może istnieć, że jesteśmy mądrzejsi i bardziej odważni od wszystkich. Życie nie dopuści do tego nas. Bóg jest wyłącznie dostępny tylko wtedy, kiedy Go poprosimy, kiedy damy Mu tą możliwość wejścia w nasze serce.
Z kolei Słońce kroczy też w tym tygodniu w znak Skorpiona. Jest to wspaniały znak, ale który potrafi zarówno jak i budować, tak i niszczyć. Dlatego też transformacja to główny synonim tego znaku. Skorpion potrafi wyeliminować to, co jest niepotrzebne, to, co jest zbędne i stworzyć zupełnie nową rzeczywistość. Przecież śmierć i odrodzenie to główne atrybuty naszego Skorpiona. Jest to moment, kiedy życie nasze ulega przemianie. To czas jesieni, która już nadeszła i musimy skonstruować nowy nasz mechanizm przetrwania, to co przed nami zaistnieje, ale już w zupełnie nowy sposób. Czekamy na nowe, to co przyniesie nam wiosna, a ten czas, który teraz istnieje, musimy poświęcić na posprzątanie. To właśnie teraz nas najbardziej interesuje nowe transformacja wszechświata. I mamy na to właśnie czas. To teraz mamy działania na transformację, na nowy wszechświat, który budujemy, który urzeczywistniamy, który chcemy stworzyć. Ta transformacja będzie bez względu na to, czy chcemy, czy też nie i co robimy. Ona jest i będzie koło nas coraz bardziej istniała. Nie pozwólmy na to, żeby chaos i kryzys zdominował to działanie.
A zależy to tylko wyłącznie od nas, którą opcję możemy przyswoić. Ale możemy też wkroczyć całą energią i stworzyć to, co jest najbardziej przeznaczone. Uzdrowić tą całą energię, tak jakbyśmy to sobie życzyli. Co byśmy nie wybrali, to nasz skorpion musi dokonać transformacji. Trzeba pozwolić, żeby to przyszło i udać się w te przestrzenie, w których nas jeszcze nie było, ale pod naszym działaniem i naszym funkcjonowaniem tego wszystkiego, co się wydarza. Ten wewnętrzny świat, on jest naprawdę w formie doskonałej. Z kolei, gdy nasz Księżyc będzie w opozycji do Neptuna, jesteśmy wyjątkowo pomysłowi. Tylko jedna rzecz, aby nie tworzyć rzeczywistości, której rzeczywistość nie istnieje. Zdolność wyczuwania tego całego środowiska i tego całego galimatiasu wyjątkowo od tego momentu jest wyczuwalna. Wszyscy jak jeden jesteśmy troszeczkę wścibscy. W rzeczywistości jaki jest duchowy sposób obsługi tego działania? Trzeba poprosić Boga, aby był kanałem wiadomości i rzeczywistości. Trzeba poprosić Boga, aby stał się kanałem pozytywności i rzeczywistości. Trzeba poprosić Boga, aby stał się kanałem wiadomości i pozytywności. To dla tych, którzy potrzebują pomocy wokół mnie. Także poproś Stwórcę o to, aby Twoja wizja się bardziej urzeczywistniła, żeby to otoczenie pojęło to, co chcesz zrobić i żeby poszło z Tobą w tym samym kierunku.
Nie jesteśmy dobrzy dla innych. Jednocześnie nie jesteśmy zdrowi w zdrowiu. Musimy poświęcić więcej czasu na tą duchowość, tego wolnego, przede wszystkim dla siebie. Stało się, bo znak Skorpiona już rozpoczął swoje panowanie. A zodiakalna waga już jest za nami. Możemy osiągnąć właśnie to wszystko, co dał nam ten czas duchowej wagi. Póki jeszcze mamy czas. Trzeba zaufać kosmosowi. A to popełnianie błędów jest to normalne w tej naszej drodze. Musimy coś zrobić, aby odkryć po prostu Boga. Dzięki kosmosowi, dzięki kosmogramowi możemy zwrócić uwagę, co sądzą inni i co mówią o nas. To planety tworzą tą naszą osobistą rzeczywistość. W tym momencie musimy dążyć do harmonii, aby wszyscy wokół nas byli bardzo szczęśliwi. Zrób ten pierwszy krok, bez względu na to, co powiedzą inni. Te działania wszystkie należą wyłącznie do nas i my musimy ruszyć tą naszą osobę, to nasze serce, ten nasz rytm, w którym będziemy podążać. Uderz ten werbel naszego marszu, bo serce już gra. Przecież to nowe możliwości do przeżycia i lekcje, których musimy odrobić. Musimy pokonać tylko negatywne cechy naszej zodiakalnej wagi. Korzystaj z tego, co mówi otoczenie o tobie, to, co dociera do ciebie z otoczenia, i pochyl się przed tym.
To do dokonania. Przecież to, co usłyszymy od innych, nie może nas paraliżować w naszym dążeniu. Usuń ten zgiełk, usuń ten tłok. Natychmiast. I to dziś. Naprzeciwko naszego Słońca staje Uran. I to troszeczkę nas w dziwny sposób niepokoi. To po to, żeby zrównoważyć nasz tradycyjny sposób pojmowania tych działań duchowych, także religijnych. Świat zna mnóstwo sposobów, obrzędów, czy też działań, które są dla nas niezrozumiałe, ale w tym momencie pojęcie to po prostu wygasa. Bądź po prostu otwarty na to nowe i to, co jest nieoczekiwane. Przede wszystkim te innowacyjne pomysły i nie wolno ich wykluczać tak od razu. Nie wolno ci być tak tradycyjnym, nieotwartym na te nowe wydarzenia, na te nowe działania. Nie zamykaj się w tej swojej wyobraźni. Poproś Stwórcę, aby otworzył przed tobą te bramy, tę świadomość spojrzenia na te obszary, które są dla ciebie do tej pory zupełnie obce i nie wiesz, jak masz postępować, jak działać. To przede wszystkim te nasze utarte ścieżki, po których chodzimy. Boimy się wejść na nową drogę. Boimy się kompletnie wszystkiego. Przede wszystkim boimy się tam znaleźć, bo tam może wystąpić krzywda czy też ból. Kiedy widzimy, że strach nas powstrzymuje przed doświadczeniem tej najwspanialszej dobroci, możemy doświadczyć przecież dobra, jakie przynosi to nowe życie, ten nowy świat, który rozpościera się przed nami który jest dla nas nową przyszłością. I także nasuwa się to słowo: nie lękaj się, które już słyszeliśmy. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści tej duchowej ścieżce, tej drodze, która jest przed nami, którą czy chcemy, czy nie chcemy, będziemy musieli pokonać bezwzględnie. Lecz czy świadomi, czy zbuntowani, bądźmy razem i idźmy na przekór tym okolicznościom, które nam będą podawane, ale z otwartym sercem przyjąć je i zmodyfikować. Tak jak chcemy. Nie przyjmować bez wiary, lecz z wiarą na ustach. To nasza powinność. Z Bogiem.